Hej, witam was, to ja Emil, a to jest Need for Speed World. Oj, przepraszam, <laughs> Need for Speed Shift dwójeczka. Mm, tak, już mi się pomyliło do tych poprzednich odcinków tą grę. W sensie, że Shifta mam od bardzo dawna, bo już będzie rok, dokładnie za tydzień, ponieważ dzisiaj mamy dwudziestego drugiego grudnia, a ja go dostałem około gdzieś tak parę dni przed Sylwestrem, czyli to będzie akurat jakoś tak za tydzień. I dostałem tą grę na gwiazdkę w zeszłym roku, więc postanowiłem dzisiaj, że sobie w nią trochę pogram. Tu trochę jest poprzechodzone, ale zobaczymy, co tutaj mam, bo sam nie wchodziłem wcześniej. I może przejadę jakieś wyścigi, powiem plusy, minusy i wszystko będzie fajnie i sobie pogramy. Więc zapraszam do pierwszego odcinka nowej serii z Need for Speeda Shifta dwójki. Tylko najpierw będę musiał trochę audio ściszyć i tak dalej, bo się nie przygotowałem, a na pewno hałas jest ogromny. Chwila. Okej. Jak widzicie, już tutaj wszystko jest e, wspaniale zrobione. E, he, he, nie. Menu, wszystko jest bardzo genialnie dopracowane. Tylko pozazdrościć takiego czegoś. O, takie coś będzie naprawdę fajne. Jak widzicie, już wszystko jest bardzo genialnie zrobione. Tutaj jest naprawdę na początek, może pokażę moje auta. I niektóre będą do usunięcia, ponieważ są takie są, bo są. Okej, to już mówię, że tego będzie trzeba usunąć. O, kurczę. Się nie opracowałem, jak to się samochody okręca, ale chyba nie można. No, ten to... Kto gra, ten wie, za co można tego Dodge'a dostać. On jest w Need for Speedzie Worldzie również do kupienia za bots, to rzecz jasna, ale tutaj się go dostaje chyba za jakieś osiągnięcie, ale nie jestem pewien, ponieważ go nie można sprzedać. To Mazdę też się dostaje za jakieś tam osiągnięcie. To są auta już maksymalnie zrobione i one już są pod typowy tam Free Rock, ale e, są też auta, które trzeba samemu robić, się dobrze zbierają i tak dalej. O, Nissan do driftu, którego się dostaje po raz pierwszy, też za darmo, pierwszy, jako pierwsze auto. Później zrobiłem Nissana trzysta siedemdziesiąt Z do driftu, bardzo fajnie się driftuje, bardzo ładnie. I dalej jest co? Aha, to samo, dobrze, okej, bo nie zauważyłem, tu auto się nie ma, nie mam, tylko tak mam aut. Więc to jest wszystko, co mogę pokazać. Na początek może sprzedaj, sprzedam tego Dodge'a, który no jest dobry, ale nie w tej wersji, ponieważ tamci przeciwnicy mają o wiele lepsze auta. Jeśli chodzi o e, poziom legend, em, Chwila, chwila, jak to było? Akcje. Wybierz, sprzedaj. Tak. Okej, dobrze, sprzedane. Może na początek zaczniemy coś z driftu. Już mówię, że drift jest tutaj bardzo trudny i na pewno się uśmieszę, ale no... Co poradzić? Takie życie. Szybko kariera, dwadzieścia siedem procent ukończone, więc sami widzicie, że dużo nie ma do stuprocentowego e, ukończenia. Na pewno dojdę z wami. Na początek może coś ze starych, co już wcześniej driftowałem. O matko święta, już się boję. Dobrze, to, to może tu spróbujemy, bo tu miałem słabą pozycję. A nie, bo ja chyba wiem, to jest tor w Japonii, Tokio, to nie. Nie wiem, no tego możemy spróbować, żeby nie było. Ale już mówię, że mi na pewno słabo pójdzie, ponieważ tutaj drift jest naprawdę trudny. Zaczynam sobie przypominać niektóre trasy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No i co do sterowania, to nie wiem, czy to jest wina klawiatury, czy czegoś. Jak się naciśnie przycisk skręt, to on dopiero po minimalnej tam przerwie zaczyna skręcać, a skręt w autach w tej grze jest po prostu krytyczny. Ledwo co skręcają. No na drifcie właśnie to jest tak wyczulone, że jest po prostu aż strach cokolwiek ruszać, ponieważ no, no po prostu przednie koła są tak przyczepne, że obojętnie jak się skręci, już jest źle. A no, niedawno co od Worlda odszedłem, to będę przyzwyczajony do tamtego skręcania, no jak sami widzicie, jest naprawdę źle, ale po prostu jakbyście sami spróbowali, to by wam się nie było tak, jak teraz się ze mnie na przykład nabijacie, ponieważ próbowali już nie tylko moi znajomi, ale też yy, kuzyni. I na początku po prostu nikomu nie wychodziło. Ja może za chwilę wyczuję tą bestię. Mm. O, już coraz lepiej. Och, kurczę. Nie, to jest po prostu przełożone sto procent do realizmu. I dlatego to wszystko jest tak fajnie zrobione. Bo w Worldzie to jak to w Worldzie, to jest gra chyba pierwsza od, od Need for Speeda, która jest multiplayer. Kurczę, i to nie mogło być tak dopuszczone. Czekam oczywiście, aż World przeniesie się do takiego układu graficznego jak tutaj oto ten Shift. Nie. Kurczę, będę miał bardziej chwilę auto rozwaloną. A nie, mam u-, wyłączone uszkodzenia. Pasuje. Nie, ciekawe jak przód wygląda. Nie, nie, nie chcę zmieniać tego. Gdzie tu się patrzyło do przodu? Mm.
Nie się... O! A nie, jednak są włączone. Szkoda. Ten odcinek, jako że na początek jest fajny, ponieważ tu widzicie, że po prostu zaczynam prawie że od samego początku. I no i po prostu yy, <laughs> zauważycie, że ta jakbym zaczynał od nowa i że do samego końca będę robił odcinki. Odcinku będzie za każdym razem chyba, kiedy będę chciał coś przejść. A teraz zaczęły się święta. Co się stało? Koło odpadło? No nie. Teraz się święta zaczęły. No. Teraz się święta zaczęły, więc będę miał naprawdę dużo czasu. Albo może tego nie dodam? Mhm. Okej, dobra. Więc widzicie, idzie mi gorzej niż źle. Więc komentarze niepozytywne, proszę tam z wyrozumiałością je pisać, ponieważ <laughs> to nie jest proste. Jak ktoś chce zobaczyć, jak to się gra, to niech sobie, nie wiem, <clears throat> wykupi gdzieś tą grę na jakiś czas, albo niech po prostu przyjedzie do mnie. Zapraszam serdecznie. A adres i miejscowość to ewentualnie, ewentualnie mogę podać na priv. Ale to bez przesady, <laughs> bo byle komu nie podam, to bym musiał dobrze znajomą mieć osobę. No, na przykład taką jak na przykład Dany Polaczek, który, który no... Znam go już trochę czasu. Wprawdzie nasza znajomość zaczęła się na internecie, ale on by mógł jak najbardziej mnie odwiedzić. Mam zamiar jechać do niego mm, w przyszłym roku. Już, bo w te święta na pewno nie zdążę. Ale no, zobaczymy. Kurde no, bo nerwicy można tu dostać. Ja pierniczę. To jest kurde głupie jakieś. Nie, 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 pogięło mnie, pogięło mnie. A. Ręce opadają. No doj mój dzisiu. No, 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 no. A, jeszcze coś, co bym tu mógł podać. Do co, co do kamery, to jest kamera w kasku dodana. Ona jest naprawdę bardzo przydatna i fajna. Mm. <laughs> Ale driftować na niej chyba nie idzie. Przynajmniej w moim przypadku.
No matko. Szybciej to kierownicą powinno machać. Ach, jak ja to kocham. No odbij się od tej bandy. Dobra, nie, ja na takiej kamerze nie potrafię jeździć, przynajmniej teraz. E, na szczęście tu nie trzeba płacić za naprawę. Ale kurczę, no. <laughs> Powiem wam tak, że mój znajomy starym, rozwalającym się kadetem driftuje lepiej niż ja tym oto tutaj Nissanem. No, pod koniec zacząłem wyczuwać dopiero trasę. Ach, to smutne. Tak, tak, co, co, co znowu? Mhm. <laughs> Nie, ten, ten odcinek to chyba jest masakra jakaś. <clears throat> Go dodam chyba, ale jako film mało publiczny. Możecie śmiało założyć mi, że nie umiem jeździć. Nie obrażę się. A to co to jest? Ach, etap. No to już wiem, czemu tu tak słabo jest. Nie, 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 nie. Tu taka fajna trasa dziś była, ale już... Gdzie to nie potrafię powiedzieć. Ona była naprawdę fajna. O, i to jest ona. Tylko nie wiem, a, bo tu jest etap. Kurczę, dobrze. Co tam nam szkodzi? Spróbujemy. Jak mi tu dobrze pójdzie, to reszta, to reszta powinna iść lepiej. Mhm. <laughs> Poślizg kontrolowany. <laughs> To może w rzeczywistości się spełni, ale nie tutaj. Wprawdzie. No może niekiedyś jakieś wyjątki są, ale no. Tak, ładne panie liderki. Znaczy nie wiem, czy one są ładne, bo jeśli chodzi o wyraz twarzy graficznie, to nie przyglądałem się mu, ale niezbyt do końca jest wykonany. Tak w zawarciu o szczegóły, ale no. Ach. Przedobrzyłem.
Dlatego nie chcę grać żadne tam Battlefield.
Normalnie to to powinienem wziąć na jednym drifcie, a nie.
Pograć, chcę sobie pograć, ale żeby od tego od razu jakoś coś tam robić, to to jest tak jakoś.
No, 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 no.
Mogę sobie pograć, bo pograć, ale to mnie jakoś za bardzo nie przyciągnie.
Kurczę, no. A to było ładne.
Oczywiście. Co innego to jest yy, Killzone dwójeczka. O, stara trasa, to zaczynam sobie przypominać, jak to było. Na tej trasie chyba najlepiej szło i na niej będę się uczył.
Co jest w ogóle inna bajka.
No, driftować chyba.
To jest po prostu przegenialna ta gra.
No the fuck is shit.
Tam, ja pamiętam te, te dni, noce przegrane w Killzona dwójkę, jeszcze wtedy na PlayStation dwa.
O, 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 kurde. Daj, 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 daj.
Oczywiście z moim wspaniałym kuzynem, którego pozdrawiam.
O, nie lubię tej prostej.
Ma na imię Artur. Co zgraliśmy w Killzona dwójkę, to były czasy, to było chyba dwa czy trzy lata temu, ale no już po prostu bez opamiętania to się wtedy w to grało.
Normalnie jakbym włączył wszystkie uszkodzenia na tym drifcie. Się powinno... Ech, mapa i broń, nie pamiętam jaką.
Powinny tylnie koła pękać, ale że mam wyłączone uszkodzenia, no to nie pękają.
Nie, nie pamiętam jak się nazywa. Wiem, że on miał zawsze snajperkę. Ja miałem ten, ten, tą, tą z tłumikiem, co miały dwa strzały, dwa rodzaje, jak to było.
A to chyba nawet dobrze, ponieważ ja często przesadzam.
Ale powiem wam, że drift to jest jedyna rzecz, która mapy też nie pamiętam.
A mi to wychodzi. Po wyścigi po prostu wychodziły mi
Zawsze też ktoś miał bazukę, a drugi miał tą maszynówkę z, rak z wyrzutnią rakiet.
fanatalnie.
Ale nie, naprawdę, to było dawno, nie pamiętam już jak broni się nazywała, ani map mapę to jedynie tam niektóre fragmenty mi się przypominają.
Ojej, nie ma tak, zaliczycie reklamę. Och, a banda to już jest całkiem coś pięknego.
O, gra fajna, polecam. Będę musiał sobie na... Och, ta była ładniejsza. Xboxa wziąć, ale niestety już chyba nie będzie.
No, bestio pieprzona.
Co myślicie? Nie, nie robię już Killzona na Xboxa. Dwójeczki oczywiście, bo trójeczka to raczej będzie, ale mi chodzi o dwójeczkę.
Fucking the shit. A, oderwij się od tej bandy, jełopie.
I tak gdzieś przeistoczyć to. Mm-hmm. Nie da rady.
No, przepraszam.
Trzeba o tym poczytać. Chyba że jak ktoś wie i w komentarzu napisze, to ja bym był naprawdę wdzięczny.
Yeah, ale to zrobiłem. Dun, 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 dun.
No, nawet na kanale podziękował, ponieważ w tym momencie to jest dla mnie trochę bardzo ważne nawet.
Driftuj, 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 debilu. Aha, zrobiłem, a może ja pomysł, sły, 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 sły. Może tu przeistoczę auto, to później pójdzie lepiej.
Ponieważ lepszej strzelaninki od tego, jak na, dla mnie, to nie ma, ponieważ tam jest połączenie wszystkiego. Tam nie masz w ogóle takiej przemocy takiej aż dużej. Grafika jest genialna i tryb taki, że mogą być dwie osoby w jednej drużynie, a nie tylko przeciwko sobie.
A można? Można. Ale bez bandy się nie obejdzie, ona mi się tak strasznie podobała, musiałem ją uderzyć.
Właśnie, uderzyłem specjalnie, żeby podkreślić to. Nie, nie, ale dobra.
To nie jest to samo co Worm.
<laughs> Nie, nie, to, to nie było teraz specjalne.
A kurde.
Ja pierniczę dole.
No głupia trawsko.
A, ciu, ciu. Na chwilę wcisnę klawisze w klawiaturę normalnie. Nie, wiala kukaturę. Ja chcę powtórzyć to.
Powtórz. A kurde! Szybciej! No.
Hmm.
Nerwicy można dostać.
Wiecie co, chyba ten odcinek jednak dodam.
Wiecie co, ja na tym, na tym wyścigu zakończę i nauczę się jeździć.
<laughs> Bo on jest jednak czegoś może nauczyć.
Bo no, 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 to jest jedyny zakręt, który mi chyba wychodzi.
Jakbyście mogli się ze mnie pośmiać. Chociaż wiem, często wam to się zdarza. Często się mylą.
A, kurde. No, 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 no.
Miałem co powiedzieć. A z Need for Speeda Worlda, jeśli chodzi o YouTube, to Need for Speed to na tym za bardzo wybić nie idzie. Niestety. A po prostu stwierdziłem, że z Minecrafta i z tego wszystkiego jest za dużo.
Oho, koła nie ma. Nie mam koła.
Tam gdziekolwiek się nie wejdzie, tam jest Minecraft.
To było piękne. To było po prostu...
pięćset pięćdziesiąt, coraz lepiej mi idzie, ale to nie jest to samo.
Wprawdzie to jest fajna gra, ale no co za dużo to niezdrowo, prawda?
O, siedemset jest. Dobra, wiecie co, może spróbuję po raz ostatni. Mm, nie chciałem mu za bardzo <laughs>
Skręcać! O, Master.
Tak, to jest ostatni wyścig, ponieważ na nim się uczę jeździć, ale miałem coś powiedzieć co do tego, no.
Nie, bo co do Minecrafta to ja nic nie mam, ale no za dużo tego po prostu jest tak samo z Fify.
Tam mówiłem, że z Need for Speed World będą kolejne serie, coś tam nowego i tak dalej.
Wszyscy mają, moim znajomi grają w FIFA. Oczywiście też gram, też mam na komputerze jedenastkę.
Chociaż w sensie, że no... Ym,
Za chwilę będę miał na Xboxa jakąś tam, nie wiem, chyba trzynastkę.
że z driftu coś będzie, coś będzie z tego i coś będzie z tego oczywiście.
Jak wyjdzie oczywiście. Albo już wyszła, nie wiem.
I wszystko inne z ogółem.
Tak, wyszła już chyba. <laughs> No, no to...
Ale niestety już tego raczej nie będzie. Ponieważ Need for Speed World.
No to sobie pogram, ale no bez przesady, żeby z tego filmy robić, ponieważ tego jest też również za dużo.
Obiecałem, że na zimę, jak będą te wyskocznie na tym polu golfowym z tego śniegu, coś będzie, będę dużo nagrywał.
Jeszcze wczoraj czy przedwczoraj kumpel mi podpowiadał, że no chcesz mieć dużo wyświetleń na YouTubie, to podpisz filmik Gole Messiego albo FIFA Super Gole.
Ale jednak przepraszam was bardzo, ale no jakoś na razie Need for Speed World jest dla mnie... nie jest dla mnie.
To będę miał tyle wyświetleń, że się osram. No to po prostu to bym miał wtedy dużo na nie, ponieważ to by było kłamstwo po rzeczy, ponieważ ja robię z Need for Speeda, a nie z FIFA.
Nie, może kiedyś, nie wiem, czy w styczniu albo w lutym coś powrócę do niego, ale na razie jakoś mi się nie spieszy.
Ale co do wyświetleń, to taka prawda, bym miał tego naprawdę sporo. Bo ludzie chcą oglądać...
Na razie sobie tutaj w Shifta pogram, zrobię coś nowego.
Och, prawie bym zapanikował. Ludzie chcą oglądać FIFA, wolą chyba FIFA
I na razie będzie to.
niż Need for Speeda, ponieważ nie ma dużo ludzi, którzy są zamiłowani do wyścigów.
Co do tamtych serii, to będą, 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 ale jak będę miał chęć do grania w niego, ponieważ ostatnio przegrałem
Każdy lubi wyścigi, ale do tego też tam gra, nie wiem, w Battlefielda, tam Call of Duty i tak dalej.
w niego bardzo dużo.
Możliwe jeszcze w C S A albo jakieś tam inne.
Pewnie parę dni chyba tak pod rząd grałem i mi się znowu znudził.
No właśnie, nowy C S wyszedł.
No znowu, ponieważ mam często takie przestoje od niego, mi się po prostu nudzi.
<laughs> Yy, ale tam... Ja jestem, mam zamiłowanie do gier takich wyścigowych.
Poza tym każda gra się kiedyś nudzi.
Ale jak się robi od niej odstój, to po prostu chce się w nią grać z powrotem.
Tego raczej szybko mi nie przejdzie, dlatego nie chcę grać żadne tam Battlefield, znaczy pograć chcę sobie pograć, ale żeby od tego od razu jakoś coś tam robić, to to jest tak jakoś.
Z wielką chęcią się w nią gra z powrotem. Ja tak miałem z tym. Z Crash Time'em dwójką i czwórką.
Mogę sobie pograć, bo pograć, ale to mnie jakoś za bardzo nie przyciąga.
Jak miałem, to grałem dużo, później zrobiłem sobie przestój.
Oczywiście. Co innego to jest yy, Killzone dwójeczka.
Później nie wiem, co się stało, ale straciłem tę tą dwójeczkę wtedy. I od nowa ją mam i no lubię sobie pograć czasu do czasu.
To jest w ogóle inna bajka. Jest po prostu przegenialna ta gra.
Jak mnie często kusi, wolę sobie w nią pograć na przykład w co innego. A czwórka, no teraz obecnie nie mam, ale będę miał.
Tam, ja pamiętam te, te dni, noce przegrane w Killzona dwójkę, jeszcze wtedy na PlayStation dwa.
W przyszłych dniach może mi ją kolega odda.
Oczywiście z moim wspaniałym kuzynem, którego pozdrawiam.
Bo mi się też spodobała. A to działa tylko z płytą, a hakować nie chcę.
Ma na imię Artur. Co graliśmy w Killzona dwójkę, to były czasy, to było chyba dwa czy trzy lata temu, ale no już po prostu bez opamiętania, to się wtedy w to grało.
W sensie przegrywać. I, i może z tego też coś będzie, ponieważ różnica między dwójką a czwórką jest dosyć spora, tylko moim zdaniem w dwójce jest trochę lepiej z autami, bo w czwórce jest tak bardzo przesadzone już jak w Need for Speedach.
Ech, mapa i broń, nie pamiętam jaką. Nie, nie pamiętam jak on się nazywał. Wiem, że on miał zawsze snajperkę.
Auta takie, auto takie, auto takie, auto takie.
A ja miałem ten, ten, tą, tą z tłumikiem, co miały dwa strzały, dwa rodzaje, jak to było.
A w dwójce było wszystko luzem psiuch i no i tylko można było modele wybierać. O matko, grałem Need for Speeda, opowiadałem o wszystkich innych możliwych grach, tylko nie o tym.
A mapy też nie pamiętam. Zawsze ten ktoś miał bazukę, a drugi miał tą nówkę z, rak- z wyrzutnią rakiet.
<laughs> Ale syf. Więc tak. W następnych odcinkach na pewno więcej będę mówił o Shifcie.
Ale nie, naprawdę, to było dawno, nie pamiętam już jak broń się nazywała, ani map, mapę to jedynie tam niektóre fragmenty mi się przypominają.
Na razie gram, grałem, bo grałem, żeby was tutaj pokazać wam, że będę w to grał teraz. A na pewno poczytam trochę o nim, forum i tak dalej i postaram się wam zabłysnąć w przyszłych dniach.
Ale gra fajna, polecam. Będę musiał sobie na <clears throat> Xboxa wziąć, ale niestety już chyba nie będzie.
A jak coś jeszcze znajdę. Tu nie ma multiplayer.
Co myślicie?
<laughs> Haha, właśnie to chciałem powiedzieć.
Nie, nie robię już Killzona na Xboxa.
W Shifcie nie ma multiplayera, bo ja nie umiem włączyć.
Dwójeczki oczywiście, bo trójeczka to raczej będzie, ale mi chodzi o dwójeczkę.
Nie, tu wiele rzeczy nie umiem. Czyli możliwe, że też nie umiem włączyć.
By tak jakoś przeistoczyć to.
Dobra. Więc to było wszystko jak na dzisiaj. Trzymajcie się, żegnajcie. Na razie. Cześć.
Nie da rady. Musiał o tym poczytać. Chyba że jak ktoś wie i w komentarzu napisze, to ja bym był naprawdę wdzięczny. Nawet na kanale podziękował, ponieważ w tym momencie to jest dla mnie trochę bardzo ważne nawet. Ponieważ lepszej strzelaninki od tego, jak na, dla mnie, to nie ma, ponieważ tam jest połączenie wszystkiego. Tam nie masz w ogóle takiej przemocy takiej aż dużej. Grafika jest genialna i tryb taki, że mogą być dwie osoby w jednej drużynie, a nie tylko przeciwko sobie. Właśnie, uderzyłem specjalnie, żeby podkreślić to. Nie, nie, a dobra. <laughs> Nie, nie, to, to nie było teraz specjalnie. No głupie trawsko. Nie no. Co w cięciu. Na chwilę wcisnę klawisze w klawiaturę normalnie. W klawiaturę.
A kurde! Hmm. Nerwicy można dostać. Wiecie co, ja może na tym, na tym wyścigu zakończę i nauczę się jeździć. Bo no, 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 to jest jeden zakręt, który mi chyba wychodzi. Ziu, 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 a kurde. No, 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 no. A! Oho, koła nie ma. Nie mam koła. <laughs> To było piękne. To było po prostu... pięćset pięćdziesiąt, coraz lepiej mi idzie, ale to nie jest to samo. O, siedem cud jest. Dobra, wiecie co, może spróbuję po raz ostatni. Mm. Tak, to jest ostatni wyścig, ponieważ na nim się uczę jeździć, ale miałem coś powiedzieć co do tego, no. Tam mówiłem, że z Need for Speed World będą kolejne serie, coś tam nowego i tak dalej. Że w sensie, że no... Ym, że z driftu coś będzie, coś będzie z tego i coś będzie z tego oczywiście. I z, wszystko i nic ogółem. A niestety już tego raczej nie będzie. Ponieważ Need for Speed World. Obiecałem, że na zimę, jak będą te wyskocznie na tym polu golfowym z tego śniegu, coś będzie, będę dużo nagrywał. Ale jednak przepraszam was bardzo, ale no jakoś na razie Need for Speed World jest dla mnie... Nie jest dla mnie, o. Nie, może kiedyś, nie wiem, czy w styczniu albo w lutym coś powrócę do niego, ale na razie jakoś mi się nie spieszy. Na razie sobie tutaj w Shifta pogram, zrobię coś nowego. I na razie będzie to. A co do tamtych serii, to m-, będą, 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 ale jak będę miał chęć do grania w niego, ponieważ ostatnio przegrałem w niego bardzo dużo, pewnie parę dni chyba tak pod rząd grałem i mi się znowu znudził. No znowu, ponieważ mam często takie przestoje od niego, mi się po prostu nudzi. Poza tym każda gra się kiedyś nudzi.
Ale jak się robi od niej odstój, to po prostu chce się w nią grać z powrotem. Z wielką chęcią się w nią gra z powrotem. Ja tak miałem z tym. Z Crash Time'em dwójką i czwórką. Jak miałem, to grałem dużo, później zrobiłem sobie przestój. Później nie wiem, co się stało, ale straciłem tę tą dwójeczkę wtedy. I od nowa ją mam i no lubię sobie pograć czasu do czasu. Nawet mnie często kusi, wolę sobie w nią pograć na przykład w co innego. A czwórka, no teraz obecnie nie mam, ale będę miał. W przyszłych dniach może mi ją kolega odda. Bo mu się też spodobała. A to działa tylko z płytą, a hakować nie chcę. W sensie przegrywać. I, i może z tego też coś będzie, ponieważ różnica między dwójką a czwórką jest no, dosyć spora, tylko w moim zdaniem w dwójce jest trochę lepiej z autami, bo w czwórce jest tak bardzo przesadzone już jak w Need for Speedach. Auta takie, auta takie, auta takie, auta takie. A w dwójce było wszystko luzem. Siuch i, no, i tylko można było modele wybierać. O matko, grałem Need for Speeda, opowiadałem o wszystkich innych możliwych grać, tylko nie o tym. <laughs> Ale syf. Więc tak. W następnych odcinkach na pewno więcej będę mówił o Shifcie. Na razie gram, grałem, bo grałem, żeby was tutaj pokazać wam, że będę w to grał teraz. A na pewno poczytam trochę o nim, forum i tak dalej i postaram się wam zabłysnąć w przyszłych dniach. A jak coś jeszcze znajdę. Jakiś... Tu nie ma multiplayer. <laughs> Właśnie to chciałem powiedzieć. W Shifcie nie ma multiplayer, bo ja nie umiem włączyć. <laughs> Nie, tu wiele rzeczy nie umiem. Czyli możliwe, że też nie umiem włączyć. Dobra. Więc to było wszystko jak na dzisiaj. Trzymajcie się, żegnajcie. Na razie. Cześć.